Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj taki nietypowy odcinek. Idzie zima, więc wypada kupić jakiegoś wariata na zimę. Coś z tylnym napędem, więc padło oczywiście na e, ukochany mój samochód, czyli E trzydzieści sześć Compact. Oczywiście, jeżeli uda się go kupić, mam taką nadzieję, bo wygląda obiecująco. Ma opłaty, co najważniejsze. E, no i buda nie wygląda na to, że jest jakaś tam strasznie przegnita. Ma w jakichś tam dwóch miejscach rdzawki, ale to tam mniejsza. To nie, to nie jest tutaj najważniejsze. Jeżeli uda się go kupić, no to automatycznie jeszcze w tym odcinku będziemy spawać dyfer i polecimy sobie gdzieś, bo to będzie jeden sześć oczywiście, które nie podaje za bardzo na suchym, no ale na mokrym myślę, że będzie idealne. No i na śniegu to już w ogóle będzie palić kapora w miejscu. Wziąłem sobie lawetę, tak na wszelki wypadek, znaczy na wszelki wypadek, szkoda mi po prostu jechać tym samochodem na kołach, skoro mam lawetę, mogę sobie go przyciągnąć do Hawiry bez żadnego problemu, także wziąłem sobie lawetę, dwóch pomagierów, będą mi ładować.
No jasne.
<laughs> No jasne. Nie wiem, czy tam się da ogólnie coś ponagrywać na miejscu, ale myślę, że jak już będziemy mieć to na lawecie, to wam wszystko pokażę, co i jak. A w domu sobie może dzisiaj wieczorem coś poupalamy jeszcze, chociaż wątpię w to. Jeszcze wam wrzucę tak teraz w tle mniej więcej, jak ten mój gruz poprzedni wyglądał. Gdzieś jakieś dwa filmiki wam tam umieszczę.
Jak ja jeżdżę.
Nawet moja dziewczyna tym jeździła. Dała radę. Tamten był trochę bardziej porobiony, miał powstawiane kubły i takie różne rzeczy. No i tamten to nie był jeden sześć, tylko to było dwa zero R, R sześć. Także był trochę, trochę lepszy. Podjarany jestem fest. Kurde, trzęsą mi się łapy, bo już dawno nie jeździłem i nie miałem takiego czegoś, także zobaczymy. Zobaczymy. Jestem mega ciekawy, co tam będzie na miejscu. Możesz, możesz ponagrywać ten. Czemu tym nie nagrywa? No, próbuję,
Za sześćset metrów skręć w prawo.
Czemu to tak, Dominik, ten?
six hundred meters. Hmm? To right. To, to jest, to jest dobrze.
Skręć w prawo. Następnie.
Chodź.
Nie, jest git. Mogłeś nawet w sumie trochę, co?
Ja tu bym chciała przedstawić super funkcjonalny bagażnik.
No tak delikatnie, to tak za mocno.
Nie zamkniesz. Nie ma takiej opcji.
To jest dobrze. To jest gruz.
To nie jest dobrze, Dominik. Oj, nawet dostaliśmy soczek w gratisie. No nie ma opcji, nie zamkniesz.
Ty, wiem co zrobimy. Chociaż nie, bo on się już nam dupą nie nawrzuci, wiesz? No i co, mamy to wariaty. Gruz na lawecie. Zostało nam sto dwadzieścia kilometrów, także w drogę.
Trzeba coś zjeść.
No i przy okazji, no i przy okazji trzeba zajechać na jakiegoś hot doga. Tych dwóch stalówek użyję sobie po to, żeby podnieść samochód troszeczkę do góry. Koteł siedzi. Kc. Przy swoim pierwszym gruzie tego podnośnika używałem, był zajebisty. Także lecimy z robotą. Olej wydaje się być bardzo czysty, tak jakby był ostatnio zmieniany. No trudno, trzeba zdejmować. No i mamy dyferek. Teraz poczekam trochę, aż ten olej tutaj zejdzie na dół. Widać, że chyba tego nikt nigdy nie otwierał, bo wygląda to dosyć fajnie. Ja tutaj oczywiście zamiast uszczelki wrzucę najprawdziwszy na świecie silikon. A jakby to kurde inaczej tutaj. Dyfer wykręcony, jednak postanowiłem go wykręcić, bo kurde, mówię, nie będę go spawał na samochodzie. Lepiej będę miał tutaj dojście. Trochę się z nim pomęczyłem, bo gdzieś go z dwie godzinki wyjmowałem. Poprzednim razem jakoś sprawniej mi to poszło. Tutaj sobie wyciąłem taki kartonik mały. Będzie to blaszka, którą spawam do środka. Jedni wspawywują blaszki, jedni po prostu heftają całość. Ja zobaczę, zespawam blaszkę. Poprzednio tak miałem zrobione i trzymało, kurde, dopóki nie zajeździli mojego samochodu. Także, także wytnę to, spawam i zobaczymy, jak to będzie. Dyfer już tutaj mam przygotowany. Tutaj mam wycięte blaszki. Jedna tutaj leży na drugą stronę, jedna jest tutaj. Nie wiem, co to jest za blaszka, ale myślę, że to jest jakieś dziesięć albo, albo osiem, coś w tym stylu. Także postaram się tutaj ładnie to wspawać. Spawacz ze mnie średni, ale mam nadzieję, że dam radę tutaj, kurde, jakoś to tam sensownie zgrać. Trochę nierówno ją wyciąłem, ale myślę, że jak dobrze się to zaleje, to będzie ok. Także odpalam wam timelapsa i spawamy. Wariat zaspawany. Wariacik zaspawany. Nie wiem, czy to jest jakoś mega dobrze zrobione. Najważniejsze chyba, żeby przetop był. No, myślę, że będzie ok. Nalałem sobie troszeczkę wody, żeby to jakoś lepiej ciepło odbierało i myślę, że tak było. Muszę tutaj wszystko wyczyścić, żeby nie było żadnych opiłków jakichś większych. No i zalewam olej i lecimy z koksem. Trzeba to będzie zakładać. Wariacik zaspawany. Czas go zakładać. Nie czyściłem go, bo nie czyściłem tutaj tej kapy. W sumie nie ma tak naprawdę po co. Tankowanie gruza Bożego. Zatankowany, za pięć dych do pełna. Jaruś czyści furę. Panie wyjedzie teraz?
Nie, bo już w polu.
<laughs> Nie wyjedzie za nic. Jaki zadowolony chłopie. Ty on na progu. <laughs> Ale łeb.
Zaskoczył, moc zaskoczyła.
Coś ty zrobił, majster. I teraz jak my to gówno wyciągniemy stąd? Ciekawe, czy oni go wyciągną, kurde. Majstry. <laughs> Ale łby. Akcja ratunkowa zakończona powodzeniem, kurwa. Bez tej linki dupa by była. Dupą kręć tak jak Niki, Niki.
Też lata bokiem normalnie.
Chłop, chłop tym quattro napierdziela normalnie.
Kurwa radio!
Radio wypadło, patrz. Lecę bokiem i trzymam radio. <laughs> Co jest?
Chyba sosnę połamałem.
Co ty gadasz?
No ja wpadłem, miałem gdzieś gałęzie już na dachu, nie? I tylko pu, pu, mówię ty. Coś pękło, albo szyba, patrzę, ty, sosna pękła chyba.
Ty je. Gaz.
Uuu, <laughs> można delikatnie kurwa.
Uuu.
Macha strasznie lewo, prawo.
O kurwa. Ty jebnie.
Nie. Chodź do
<laughs> Przypierdzielił ty. Przypierdzielił normalnie. <laughs>
A kurwa.
Kurwa, dobrze. To je dobrze.
No, nagrywam. Gdyby się zamknął drzwi, ja bym się zesrał.
Chłopie, ja tych drzwi nie widziałem! Ale bym ci drzwi, chłopie, zamknął, ty to widziałeś? Kurwa.
Ololo, ololo.
That was close, that was very close. Ma wyratowane, kurde. Kto idzie grubo, przyjechać musi. Coś dwójka nie chciała wejść. Ua.
Ja pier... O. Czekaj.
Nie, czekaj, czekaj.
Ale czekaj, no spróbuję go trochę pchnąć. O kur... Teraz nie wyjdę. A żeś li, lipę rudo zjebał, nie?
Ale odwaliłeś lipę, Rudy.
Ja pierdolę.